Adam Mickiewicz, Romantyczność. Słuchaj, dzieweczko, ona nie słucha. To dzień biały, to miasteczko, przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam w koło siebie chwytasz, kogo wołasz, z kim się witasz, ona nie słucha. To jak martwa opoka nie zwróci w stronę oka, to strzela w koło oczyma, to się łzami zaleje, coś niby chwyta, coś niby trzyma. Rozpłacze się i zaśmieje. Ty żeś to w nocy, to ty Jasieńku? Ach, i po śmierci kocha. Tutaj, tutaj, po maleńku. Czasem usłyszy macocha. Niech sobie słyszy. Już nie ma ciebie, już po Twoim pogrzebie. Ty już umarłeś. Ach ja się boję. Czego się boję? Mego jasieńka? Ach, to on, lica twoje, oczki twoje, twoja biała sukienka i sam ty biały jak chusta, zimny, jakie zimne dłonie. Tutaj połóż, tu na łonie, przyciśnij mnie do ust usta. Ach, jak tam zimno musi być w grobie, umarłeś, tak, dwa lata. Weź mnie, ja umrę przy tobie. Nie lubię świata, źle mnie w złych ludzi tłumie. Płaczę, a oni szydzą. Mówię, nikt nie rozumie. Widzę, oni nie widzą. Śród dnia przyjdź, kiedy, to może weśnie. Nie, nie, trzymam ciebie w ręku. Gdzie znikasz? Gdzie, mój Jasieńku? Jeszcze wcześnie, jeszcze wcześnie. Mój Boże. Kur się odzywa, zorza błyska w okienku. Gdzie znikłeś? Ach, stój, Jasieńku, ja nieszczęśliwa. Tak się dziewczyna z kochankiem pieści: bierze za nim, krzyczy, pada na ten upadek, na głos boleści Skupia się ludzi gromada. Mówcie pacierze! krzyczy prostota. Tu jego dusza być musi. Jasio być musi przy swej karusi, on ją kochał za żywota, i ja to słyszę, i ja tak wierzę, płaczę i mówię pacierzę. Słuchaj, dzieweczko, krzyknie śród zgiełku starzec i na lud zawoła, ufajcie memu oku i szkiełku. Nic tu nie widzę dookoła. Duchy karczemnej tworem gawiedzi W głupstwa wyważone kuźni Dziewczyna duby smalone bredzi A gmin rozumowi bluźni Dziewczyna czuje, odpowiadam skromnie A gawiedź wierzy wysoko A gawiedź wierzy głęboko Czucie i wiara silnej mówi do mnie Niż mędrca szkiełko i oko Martwe znasz prawdy, nieznane dla ludu, Widzisz świat w proszku, w każdej gwiazd i skierce, Nie znasz prawd żywych, nie obaczysz cudu, Miej serce i patrzaj w serce. Chyba będzie git. Chyba będzie git.